Dzień dobry. Dzisiaj z Figą pokażemy, jak zrobić. No jak? Co dzisiaj robimy? Turlaj się, tak. No to na początku oczywiście pies musi umieć leżeć. Musi pies umieć leżeć, dlatego ty jeszcze się nie kładź. Jeszcze nie. No, już dobry piesek, posłuszny. No ale najpierw pies musi umieć leżeć, więc też pokażemy, jak z Figą pokażemy, jak się robi leżeć. Chodź tu. Siad. Siad. Dobry pies. Teraz tak. Musimy zrobić tutaj, położyć na ziemi. Wtedy pies się położy. I wydajemy komendę leżeć. I oczywiście nagradzamy psa, jeżeli zrobi leżeć, tak? Jeszcze się nie turlamy. Dobrze, jeszcze raz pokażemy, jak zrobić leżeć. Siad. Siad, leżeć. Czyli po prostu mogę pokazać. Kładziemy, mamy smaczka. Mówimy psu leżeć, żeby zapamiętał, jaka to jest komenda. Leżeć i do podłogi. No i pies tutaj tego. I oczywiście nagradzamy i mówimy brawo, dobry pies, tak? No dobra, ale teraz przejdźmy do tego, co mieliśmy pokazywać, czyli turlaj się. Dobra, chodź tu. Siad. Nie, siad. Jeszcze się nie turlamy, bo musimy najpierw pokazać, jak trzeba zrobić turlaj się. No, więc trzeba najpierw... Dobra, siad. Siad, Figa. Siad. Nie, nie, siad ładnie. Dobra. I oczywiście nie nagradzamy psa, jeżeli coś zrobi źle. Leżeć. Teraz turlaj. Dobra. Teraz turlaj. Ona tak, tak i musi się pies przewrócić. Czyli smaczkiem jedziemy, tak, żeby pies się przeturlał na drugą stronę. Czyli może jeszcze raz pokażę. Siad. Brawo. Leżeć. Leżeć. Turlaj się. No i tutaj piesek się przeturlał na drugą stronę, bo ten. No to jeszcze raz pokażemy. Oczywiście w innych filmikach będą inne sztuczki, więc radzę zasubskrybować, żeby wiedzieć, jak się sztuczki robi w domu. Nawet u takiego borderka, bo on bardzo szybko załapuje. Ten piesek, dobra. Leżeć. Brawo, dobry pies. I możemy od razu nagrodzić, jak się położy. Znaczy, na początku, jak się położy i będzie już umiała leżeć, to i tak jak zrobi leżeć, to trzeba będzie nagrodzić i nagrodzić i wtedy pies zostaje w tej pozycji i dopiero robimy turlaj i jeszcze raz nagradzamy. Ale to takie początkowe rzeczy, a jeżeli będzie już umiał, to turlaj się. Tak. Jeżeli będzie już umiał, to turlaj się.
to wtedy dajemy smaczka, jak się przyturla. Oczywiście jest też dobre, żeby pies załapał tą komendę, bo bez smaczków pies też musi umieć robić sztuczki. Dobra, chodź tu. Siad. To jeszcze raz pokażemy, jeszcze kilka razy. Leżeć i nagradzamy na pierwszy raz. Leżeć, zostań. Tutaj, tak. I robimy turlaj się. Można też mieć kliker, bo kliker to jest taki, że no dźwięk pies zapamiętuje wtedy, jak zrobi i że dobrze zrobi. Tak już się położyłaś. Teraz zrobimy w tą stronę. Brawo. Można też pieskowi, jak jest małe pomieszczenie, to pieskowi można pokazać, znaczy pomóc ręką przepchnąć go, żeby wiedział tego. Leżeć. Brawo. Hop. Brawo, przyturlał się. Chodź, Figa. Siad. Siad. Leżeć. Turlaj się. Tak, czyli turlaj się. Robimy tak. No. Myślę, że to było pomocne i jeszcze raz pokażemy, jak to trzeba robić. Jeszcze dwa razy pokażemy. Siad. Figa, siad. Leżeć. Brawo. Czyli leżeć, jak robimy leżeć, to przykładamy smaczka do ziemi i wtedy pies się położy za tym smaczkiem. Leżeć. Turlaj się. Turlaj się. Brawo. I tutaj możemy właśnie pomóc pieskowi, ale i tak go nagradzamy. Siad. I oczywiście możemy, ja tak robię, że możemy po tym całym treningu, jak już skończyliśmy, możemy ją nagrodzić pięknie, że super zrobiłaś i wtedy mówimy brawo, super zrobiłaś i przytulamy pieska i dajemy tego smaczka. Już koniec. Oczywiście, jeżeli chcemy zakończyć, to już mówimy już koniec, już nie ma smaczków, żeby pies nie wiadomo na co czekał. Żeby pies nie wiadomo na co czekał. No i myślę, że to było pomocne. Spróbujcie tak ze swoim psem.